Z tej strony Sarnosa Player, a to kolejny odcinek na moim kanale z Soul Knighta. W dzisiejszym odcinku znowu spróbuję swoich sił w Boss Rushu, ale grając inną postacią oraz mając na start konkretne wyposażenie. Będę grał Paladynem z umiejętnością niezniszczalność. Dlaczego? Jest to bardziej powód nie jeżeli chodzi o umiejętności postaci, co o cel, gdyż chcę dostać za to specjalną skórkę, która będzie mi potrzebna, a skórka ta będzie mi potrzebna do odblokowania pokoju w lobby szkoła. Jednak sama postać jest dobrą postacią pod ten tryb. Dlaczego? Po pierwsze, ma bardzo dużą tarczę kosztem małej ilości życia, co bardzo dobrze się zgrywa z Hadesem, czyli bronią, która zużywa życie, o czym wcześniej mówiłem. Do tego posiada zdolność niezniszczalność, która poz- pozwala mu stawać się, jak sama nazwa mówi, niezniszczalnym przez pewien czas. Jedyną wadą tej postaci jest mała ilość życia, ale nie ma to większego znaczenia yy, w tym przypadku. Ogólnie mógł, nie mogę wychodzić z gry, gdyż bez odradzania muszę zrobić ten challenge. Dlatego nie mogę ani razu paść, co wcale nie jest takie łatwe. Dobra, spróbuję go porobić przez ścianę. W sumie mogę. Tak, o, tak go porobię. <laughs> Tego się nie spodziewał chłop. A, no właśnie, mogę niszczyć pociski w stu procentach oddechem Hadesu, co jest mi delikatnie na rękę. Okej, dobra, padł. Nie mogę nawet wyjść z gry, jeżeli raz padnę, to już przegrałem. Więc nie wiem, więc naprawdę bardzo zależy mi na tym, żeby dojść jak najdalej. Sam pa e, Paladyn jest prawie tak niezniszczalny, jak nieśmiertelny jest wampir, ale trochę od nim przegrywa, gdyż nie, nie regeneruje sobie nadmiernie życia, ale za to ma bardzo dużo tarczy. Ogólnie, no, cel jest prosty, przejść bossa, ani razu nie zginąć. Nie mog- i nie mogę popełnić ani jednego błędu. Okej, teraz to powinno się bez problemu udać. A dlaczego? W ogóle nawet nie używałem swojej zdolności poprzednio. A no, dlatego. <laughs> Przez ściany mogę nawalać oddechem Hadesu, co jest mi bardzo na rękę. Jeżeli się uda, to dostanę tą skórkę i bardzo bym tego chciał. Dlatego chcę, żeby wszystko poszło idealnie. Ej, ale naprawdę mocno bije ten Hades, jak się zastanowić. Bije od dziewięciu do osiemnastu. osiemnaście pewnie bije wtedy, kiedy podwójnie się, kiedy się dodatkowo yy, boss dostanie od tego samego pocisku. Co jest czasami możliwe. Chociaż nie, to jest co drugi atak robi osiemnaście punktów obrażeń. Nieważne, myślę, nie, nie co drugi atak nie robi osiemnastu punktów. Okej, czyli jednak moja pierwsza teoria była prawdziwa. Okej, dwóch pierwszych bossów porobiłem. Diabelskie sidła, o. W ogóle mega fajny jest design tej postaci. Jeżeli chcecie dostać tą skórkę dla Paladyna, bo wcześniej na odcinku miałem inną, wystarczy, że tysiąc pocisków e, zablokujecie swoją niezniszczalnością podczas rozgrywki. Jest to całkiem proste. Eliksir siły mi się nie przyda. Wziąłbym coś od niego, ale nic mi po tym wszystkim. Oj, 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 krab. Nie padnę. Nie padnę. Nie padnę. Pierwsze co zrobię, to sobie poro... A, już je porozwalałem, nieważne. W sumie wiecie co, ja będę bił ptak. <laughs> Dlaczego? Albo mogę.
Odsuń się. Dobra, teraz chłop się regeneruje. Na spokojnie. No teraz, nie, myślałem, że chce, będzie chciał uderzyć tym kolcami. Ojejku, daję radę, daję radę, na spokojnie. Jeszcze mam niezniszczalność, jeszcze jej nie używałem. Dobra, teraz chłop jest nastawiony na regenerację. No, chłopie, nie regeneruj się, walcz jak mężczyzna. A nie, że się regenerujesz. Okej. Dobra, trzech bossów już zrobiłem. I nawet nie musiałem używać mojej niezniszczalności. Oby tak dalej szło. Ale potem już nie będzie tak pięknie. O. Żaden z tych mi się nie przyda, więc wezmę zamrażanie. W końcu mam zamiar Hadesem przejść grę. O Boże, mój trik z wychodzeniem się właśnie nie sprawdza, ponieważ jeżeli padnę, to z automatu challenge się nie udaje. A jeżeli tak wam mówię, to możecie się domyśleć, że to już nie mój pierwszy raz, kiedy przechodzę, kiedy próbuję przejść grę. Okej, teraz nie może mi się nie udać, przecież to jest najłatwiejszy ze wszystkich bossów. Ehm, jakimś cudem moja postać się zregenerowała. Nie mam wampiryzmu. A mimo to się zregenerowałem. Nie do końca to rozumiem. Sorry, za mało mówię, ale jestem naprawdę skupiony na tym, żeby nie zginąć. W końcu nie, nie chciałbym. Ale chyba nie zginę, bo już został ostatni cios. Dobra, udało się. O, na spokojnie. jeden cztery. Ok, jeden cztery mam już ze sobą, jeszcze tylko trochę. I może mi się uda. Na spokojnie. dwa jeden. Co to by nie był za boss, muszę go pokonać. Najgorszy boss, jaki może mi pokazać się, to Król Upiorów, ale też nie będzie jakiś złym, ponieważ mogę niszczyć pociski. Kuźle. Hmm. No wal, walisz, dajesz. Bez litości dla chłopa. Chłop sobie myśli, że co? Że będzie jakaś litość? Nawalamy w chłopa ile wlezie. Ale on tymi rakietami wali. Dobrze, ale dobrze, że on blokuje, niszczy te pociski ten Hades. Bardzo mi to pomaga. Ale nawet nie, nie tracę na tym życia, <laughs> ponieważ przecież Paladyn i tak go praktycznie nie ma. Ło, było blisko teraz. Jakby mnie machnął jakimś atakiem czy coś. Czemu on nic nie robił teraz? A może robił, tylko nie zauważyłem. Dobra, odpalę sobie na chwilę śmiertelność.
Kuźle, nie udało mi się zniszczyć tego pocisku. Jestem bardzo blisko pokonania go. Jest, jest, jest. Dobra, teraz nieśmiertelność, żeby na pewno nie zginął. O, zgliczował się chłop. Ale smut, tak. Fiu, dobra, i dwa jeden. Najtrudniejszy chyba to był boss, jaki mógł się pojawić. Na pewno odnowienie do umiejętności, żeby postać jak najczęściej mogła być niezniszczalna. Okej, tutaj jest mistrz muszter, ale chyba mój pomocnik nie przeżył poprzedniego sta- Przeżyłeś! Nian, zginiesz z mojej ręki, Nian. Dobra, pierwsze co zrobię, to spróbuję rozwalić to. No kuźde, i tak dostałem od eksplozji. Odpalę sobie nieśmiertelność, na śmiertelności sobie porobię. Dobra, na spokojnie. Wiecie co? Ja to załatwię tak, że ja sobie będę go bardziej... Wiecie, że zamiast próbować go bić przez ściany, bardziej będę próbował... Um, ten. Na, śmier- na nieśmiertelności tylko go podchodzić. Lagi, lagi, za dużo lagów. Dobra, teraz na spokojnie schować się, żeby nie otrzymać żadnych głupich obrażeń. Żadnych obrażeń. Dobra. Teraz jest chłop blisko, więc mogę trochę się z nimi zabawić. No, padnij już, padnij. Nie masz psychy paść. Nie masz psychy paść, Nian. Dobra, padł. O Boże, ale stres. Ja naprawdę, wiecie, normalnie już przeszedłem wiele razy boss rusha, ale nigdy go nie przeszedłem bez wychodzenia. Więc owszem, nawet mi się udaje, ale w sumie nigdy Hadesem nie próbowałem przejść boss rusha, to jest jeszcze inna sprawa, ale w każdym momencie mogę paść. Jeżeli raz padnę, to już po mnie. Nie mogę się nawet odrodzić, bo to z automatu przekreśla quest. Wiecie, jeszcze można po prostu wziąć satysfakcję z samego... O, to jest najtrudniejszy boss, jaki mógł mi wypaść, zapomniałem. Dobra, na śmiertelność teraz sobie z nim powalczę, dopóki tamta trucizna nie zniknęła. Okej, dobra, teraz gdy trucizna zniknęła, to już mogę na spokojnie z nim walczyć. O Boże, dobra. Nieśmiertelność będę odpalał tylko wtedy, kiedy chłop będzie... No, kiedy po prostu nie będę w stanie uniknąć ataku, lepiej nie bawić się w podchodzenie na zniszczalności, bo potem, kiedy naprawdę mi się ona przyda, no nie będę jej po prostu miał, nie?
Idź sobie stąd. No. A nie, że tu siedzisz. Jo, dobrze, że... Dobra, wiecie, ojoj, przez przypadek wyszedłem, nie chciałem wychodzić. Dobra, wezmę go, rozwalę, póki się da. Dobra, jest! To już wygrałem. Został tylko ten łatwy typ. Szczerze, zawsze pierwszego rozwalam go, bo jest właśnie łatwiejszy. O Boże, ale ja się stresuję. Nie mogę ani razu paść i mnie to mega stresuje. Nie chcę... A, no tak, wcześniej podniosłem pewnie miksturę zdrowia i nawet nie, nie zwróciłem na to uwagi. Wiecie, wtedy, kiedy się zastanawiałem, dlaczego moja postać się zregenerowała. No sorry, że taki głupi byłem. dwa cztery, ostatni boss. Dobrze, bo jakby to był chaos. Od chaosa raczej nie padnę. Co ja wezmę, zawsze coś. Chaos, okej. Rozwalę cię. Słyszysz, chaos? Padniesz z mojej ręki i nie będę znał dla ciebie litości. Ta, możesz co robić. U... O, <laughs> mega fart. No tak, stój se tam. Gdzie stoisz? Okej, nie no, na razie nie wygląda na to, bym miałby mieć z, jakim, z nim jakikolwiek większy problem. Przynajmniej na obecną chwilę. Okej, połowę życia już stracił. Nie dostać głupio. Jeżeli nie dostanę głupio, to wygram. Proste, proste. Na nieśmiertelności go już wykończę. Teraz powinienem go rozwalić. Wow. Boże święty, ale stres. Dobra, dwa cztery. Jeszcze tylko czterech bossów i uda się. Mm, prędkość na pewno. Nie mogłem wziąć odporności na zatrucie. Boże święty. Trudno. A, nic mi podporności na zatrucie. Dajcie mi Anubisa, proszę, dajcie mi Anubisa. No, jedyne, czego sobie teraz bym życzył, to Anubisa. Anubis, okej, jest Anubis. Jest dobrze. Boże święty, może mi się uda. Tylko jedyny problem jest taki, że muszę sobie nakierowywać te pociski na niego. Okej, tu nigdzie nie ma tej lawy żadnej, więc będzie łatwiej chłopa bić. Mm, wiecie co, to jest taki typ bossa, na którym lepiej ten, trochę sobie polatać. Przynajmniej w jego pierwszej fazie, nie? Kiedy jeszcze nie jest groźny. <laughs> No, na obecną chwilę przynajmniej nie stanowi dla mnie zagrożenia. Jeszcze. On się rozkręci. Dopiero potem. No, możecie spadać z tymi grobowcami. Jejku, nic tylko je respi.
Muszę ich wszystkie rozwalać. Irytujące. Ale dobra, dopóki nie padam z jego ręki, to się uda. No, dajesz Anubis. Padnij, Anubis. Nie masz psychy paść. O, połowę życia już straciłeś. Ale nie masz psychy paść, wiesz? Połowa życia to tam jeszcze żadne osiągnięcia. Jak padniesz, to jesteś kozak. Tylko prawdziwe kozacy padają. Mi na kolana, mucha, hehe. <laughs> No dobra. Daję radę póki co. Okej, tu będę musiał tego rozwalić. Póki co daję radę. No wiecie, no najłatwiejszy boss, jakiego można spotkać na tym etapie, ale mimo wszystko i tak się jaram, że mi się udaje, bo każdy następny boss zwiększa moją szansę na to, że uda mi się przejść grę, a to zwiększa szansę na zdobycie tej skórki. Sama skórka nie jest ładna, chodzi tylko o to, że o cel bardziej, nie? Że postanowiłem sobie zdobyć tą skórkę, a będzie mi ona potrzebna. Diego, ty tam stoisz, ale się zdziwiłem, gdzie ty jesteś, myślałem sobie. Nie używałem jeszcze nieśmiertelności podczas walki z Anubisem. W ogóle bardzo mało jej używam. Podczas robienia tego boss rusha. Może to ma wiele wspólnego z tym, że chcę używać go tylko w ostateczności. Co zresztą ma sens. Dobra, wiecie co? Tak go spróbuję porobić. Dobra. Na wszelki wypadek zszedłem z areny. O, jakby właśnie coś do takiej sytuacji doszło. Dobra, jeszcze trzech bossów. Trzech bossów. Dam radę. No, nie cieszyłbym się z pirata, bo nie byłby on mozolny. Ale to nie pirat. Ach, to może Zulan chociaż? Albo... To pozwoli mi dwa razy mocno przyfanzolić bossowi, to kupię. Dobra, jest Zulan. Wierzę, że uda mi się go pokonać. E, przez przypadek ten... Źle trzymałem palce na kontrolerze, przez co się przestraszyłem nieźle. Czekajcie, bo naprawdę źle trzymam palce na kontrolerze. Dobra, mam swoją nieśmiertelność, to sobie przez chwilę postoję. Ja wiem, że nie powinienem w ten sposób walczyć, ale... Kuźde! Odwalcie się ode mnie, drony. Znaczy, drony mnie nie goniły w tym momencie akurat, ale... Się przestraszyłem i tak. Dobra, dopóki... W taki sposób naprawdę mogę walczyć. <laughs> W ogóle on mega fajnie kręci tym Hadesem. Okej, tu jesteś. Widzę cię.
Nie widzisz mnie, nie udawaj, że mnie widzisz, bo mnie nie widzisz. Okej, okej, nie, chłop mnie wciąż nie widzi. Nie widzi mnie, jest dobrze. Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie na... Ej, nie widzisz mnie, zostaw. Na spokojnie. Muszę chłopa rozwalić, nie mogę ani razu paść. Jak padłem, to już przegrałem. Nie mogę nawet wyjść. Dobra, w taki sposób spróbuję to załatwić. Wiem, że to takie trochę lamerskie, ale muszę. Uff, daję radę. Dobra, teraz jest dobry moment, żeby sobie użyć nieśmiertelności, bo drony się mną zainteresowały. Ej, odwalcie się już ode mnie. Nie, nie. Mogę jeszcze spróbować wyjść, ale chyba się nie uda. Nie wiem, czy mi zaliczą. Raczej mi nie zaliczą, ale może uda się chociaż przejść boss rusha. Kurde, by... Tak liczyłem na to, że uda mi się to zrobić. Byłem tak blisko. Ciekawe, czy miałem niezniszczalność w tym momencie do odpalenia. Bo już z tego wszystkiego zapomniałem. Który boss? Latający U F O. Eee, Boże święty. Ej, dlaczego chłop mnie nie zranił? Przecież chłop tak raszował. Kiedy on tak raszuje, to przecież powinien zadawać obrażenia od kolizji. Stop. Nie mam odporności na takie obrażenia. Dziwne. Tylko celuj, chłopie, celuj. A nie. Bo jak ty to robisz? No, ale daję radę, chłop. Dobra, odpalę sobie teraz nieśmiertelność, żeby mi się tarcza mogła trochę podregenerować. Nie wiem, czy to był najlepszy moment na to, żeby ją odpalić, ale... Oj, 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 oj. Dobra, niezniszczalność. No dajesz, wykończ go, wykończ go. Wykończ go, zrobisz go. Szczerze, po cichu jeszcze wierzę, że mi zaliczą ten achievement jakimś magicznym cudem, ale tak naprawdę jestem w pełni świadom tego, że mi go nie mogą zaliczyć. Już zginąłem. O, laser martwe gwiazdy, wezmę sobie tego, żeby mieć. Tak naprawdę nie będę... O, czekajcie, jeszcze jeden materiał. Tak naprawdę nic mi po niej, już po wszystkim. O, to mi się zdecydowanie przyda. O kurde, byłem tak blisko pokonania Zulana. Tak blisko. Teraz już po wszystkim. To ja wezmę. Ty, super. Wybitnie.
Dobra, mogę ciągle tym machać w sumie, skoro już i tak jestem teoretycznie martwy. <laughs> No dajesz. Kozecz sobie, panie. Okej, kiedy go zamrożę, to chyba mi nie za wiele to daje. Tak, on tak, dla niego zamrożenie nie ma większego znaczenia. Chociaż może jakieś minimalne ma. Dobra, teraz odpalę niezniszczalność. Teraz się trochę schowam. Chciałem się schować, ale chłop stoi tuż obok mnie. Kuźde, weź się odwal ode mnie. Nie widzisz, że nie chcę zginąć. Dobra, w sumie wiesz co? W dupie to mam, rozwalę cię. Wykorzystam każdą twą słabość, żebyś zginął. Ej! Idź sobie. Nie zapraszałem cię tu. Dobra, teraz na spokojnie poczekam. Nie dam się chłopowi zabić. Tak naprawdę nie mam już o co walczyć. Ale nie mam też jak dać sobie kolejnej szansy. Więc po prostu przejdę tego boss rusha. Poza tym na kanale boss rusha jeszcze nie przeszedłem, więc zawsze jakieś osiągnięcie. No weź się, włącz swój y, tryb samego atakowania. O, to właśnie to, tego chciałem. Nie, walcz, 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 walcz. Tak, tak. Stój w miejscu i walcz. Kuźwa, chłop już jest na ogryzku. Rozwalenie go jest takie pewne. Jest, padł. Dobra. O, róg to jest coś, co mi się przyda. Kuźde! Dlaczego? Bo róg zwiększa prędkość ataku. I ostatni boss. No dobra, raczej przejdę tego bossa, chociaż to też nie jest pewne, ale nie udało się. Oj, oj, oj. Zulan czy Valkron? Jeżeli to będzie Valkron, to prawdopodobnie już po mnie. Zulan, okej. Ty nieszczęsny Zulanie, zepsułeś mi mój challenge. Byłem tak blisko, a ty coś mi go po prostu wziął i zepsuł. Czekaj, bo ja już dałem zranić. Dobra. O Boże święty, Zulan, zepsułeś. Ej, Zulan, wytłumacz twoim dronom, że nie mogą mnie atakować, kiedy jestem... Drugi raz Zulan mi zepsuł w ogóle. Jestem tak na niego zły. Kuźde. Dlaczego moja postać tak wolno chodzi? Powinien normalnie wymieniać te drony. Ach, challenge zrąbany totalnie. A szkoda. Tak liczyłem na to, że się uda.
Walkoryn. Nie, to się nie uda nawet ten, to wyzwanie. Przynajmniej przeżyłem ten jego atak. I kolejny, co on tak się nabawił na te lasery. Aha, bo to jest krótkotrwałe. A, muszę być przygotowany na to, żeby ten jego laser odbić. No kurde, nie pójdź tym. Czujesz mi rasza. Nie! Kurde, nie! Nie! Haha. Nawet nie chcę się odradzać, ale spróbuję. Zepsułeś mi całego rasza, głupi Walkorynie. Rozumiesz? Wziąłeś i go zepsułeś. Dlaczego jesteś ty w tym momencie jakiś niezniszczalny? Możesz przestać? Najgorszy boss w grze. Kompletnie nie, nie do pokonania. Jak ja mam go teraz pokonać? Już, już nie żyję. Tak, to już mój koniec. Nie, to jeszcze nie mój koniec, teoretycznie. Ale praktycznie inaczej jest. Kuźde. Padłem. Nie udało się. To nie miało sensu się udać. No. Jestem taki załamany. Tak bardzo chciałem to zrobić, się nie udało. No co z tego, że zrobiłem te wszystkie nagrody, skoro nie osiągnąłem mojego celu. Kuź, no. Przynajmniej wiem, że z oddechem Hadesu mam największe szanse. Słabych mi, naprawdę trudnych bossów mi wylosował na samym końcu. Mogło mi wylosować na przykład Pirata czy coś, a wylosował mi Zulana, wszystkich kosmicznych bossów. Ech. No niestety challenge się nie udał i nawet nie udało mi się znowu przejść boss rusha. No przepraszam. W końcu mi się to uda, obiecuję. Mam zamiar tego jak najszybszym czasie osiągnąć. To tyle na dziś. Cześć. Mam nadzieję, że wam się spodobał. A jeśli tak, zostawcie suba i łapkę w górę.